Siema, siema, tutaj Ksawikord i dzisiaj kolejny odcinek z Robloxa. I dzisiaj kolejny odcinek z Fightman Simulator. Ostatnio, jak nagrywałem, to bardzo, to, to bardzo dużo było wyświetleń, aż jak widziałem ostatnio, to jakoś sześćset tego ileś, sześćset, sześćset pięćdziesiąt czy coś takiego i, dwie, i dobiliśmy dwieście subów, więc jestem naprawdę ucieszony i mam nadzieję, że ten odcinek też wam się spodoba i będzie też dużo wyświetleń i że się przyjmie, więc no, zapraszam teraz do oglądania. Dobra, pójdźmy sobie trochę jajek. W ogóle ostatnio pokazywałem kod i on daje wam na pół godziny tego, ja już trochę wykorzystałem. No i prawie w ogóle nie grałem, więc nic się chyba nie zmieniło. Tylko tam jakieś kody dwa, no jeszcze są. Ale kody będę wszystkie pokazywał niedługo, może w następnym odcinku. <coughs> Jak będziemy tutaj dużo lajków, to wtedy może pokażę. <coughs> Bo ja wiem. Dobra. Mhm. Okej. Okej. <coughs> No to dzisiaj będzie też taki krótszy odcinek, jakby <coughs> wiecie, o co chodzi. Hmm. Okej, teraz tu ten się ten zapełni tu. Chyba będzie co najmniej dużo więcej niż ostatnio na pewno. I się zastanawiam, czy zrobić rebirth, czy nie. Hmm. Jak przejdę na koniec gry, to może wtedy zrobię rebirth. <coughs> Bo już niedługo brakuje. <coughs> No więc. Ale mi teraz pięć tysięcy pięćset kolejne. <coughs> Ale kaszel mi teraz się zaczął. Nie wiem dlaczego. dwieście tysięcy. dwieście tysięcy z tego, dwieście pięćdziesiąt. Od tego więcej. Tego tysiąc, tego więcej, dobra.
Okej. Mam nadzieję, że odcinek wam się ten spodoba. Bo i, no i no i będę tak jak zwykle farmił tego, te rękawice. To je... <coughs> I niedługo będzie kolejny chyba kod do tej gry, bo jak wiedziałem, to jest jakiś, będzie kod za dwa i pół tysiąca lajków pod grą tą, więc <coughs> więc no. I ja go pewnie pokażę też. Dobra, otwieram za milion energii jajka. Może legenda wypadnie. Oj. Nie mogę trzech jajek, tak. <coughs> Okej, okay, wypadł. Ojej. No trochę to będę otwierać, więc no. No nie, no nie ma legendy czy co? Nie mam energii. Ja nie, nie mam miejsca. Okej. Ile tego się robi? Okej, na razie jest bardzo dobrze. Na razie chyba dobrze. Co mam? Oj. <coughs> Mam toxic tego. Wow. Chyba teraz sprawdźmy, jak to się będzie. Jak będzie się więcej dostać, to się nie zdziwię nawet. <coughs> Dobra, dzisiaj przechodzę na tą kolejną mapę, więc sto procent mając przejdę już. W sumie to nie wiem, może w sumie w następnym lepiej by było. Bo nie będę za długo nagrywał tych odcinków, max dziesięć minut. <coughs> Więc no. <coughs> O, to, to na razie dobrze idzie. Jak widzę, to mam tu, mam o tutaj już prawie pięć tysięcy. Może mi się uda te pięć tysięcy, to będę ucieszony. No i ja będę pewnie na tej premierze kolejny tego odcinka. Hmm, dobra.
Hmm. Ile to kosztuje? pięćset. pięć tysięcy dzisiaj na pewno będzie wbije. I muszę sobie sety. Czy po Toxic Petach coś jest? Nie. Dobra, podpieram sobie trochę tych jajek. Będzie odcinek, gdzie tylko będę otwierał jajka, więc <coughs> już niedługo będzie. Okej. Mhm. Tak, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, bo <coughs> jeszcze i możecie w komentarzach, no ostatnio widziałem, że było jeszcze czterdzieści jeden like pod odcinkiem, jak ja to patrzę i w dwadzieścia cztery godziny rekord, tak jakby. Prawie, że, bo ja będzie miała jakoś to na mnie. Dla mnie to będzie dwadzieścia cztery godziny już było, ale odcinka to było mniej. <coughs> Rebirtha mogę zrobić. Dobra. Dobra, w następnym odcinku robię rebirtha i będzie, nie wiem, na przykład <coughs> ustam, pomyślę, dziesięć łapek w niecałe dwadzieścia cztery godziny. <coughs> Robię jutro rebirtha w tej grze, więc no. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i do kolejnego odcinka i pa pa!